Yo, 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 yo. Jadymy sobie pięciominutówkę, przygodę z Egiptu. Irak, podobna flaga, ala, dobra, gramy. Podobna flaga. Zgasimy sobie światełeczko i jadymy. Richter wariant pewnie. Jasne. Coś tam y, znam też, nie? To też. Nie wiem, tak zagramy. Tu się bagrywa ponownie. Dobra, to się pozbywamy tego gońca. Tu chyba się gra tak. French Defense Richter, no. Coś takiego to było, ja. Coś tam się nauczyłem, powiedzmy, no. Jak na to, że się nie uczę szachów, to to już jest duży sukces. A no tak, tak. Król bezpieczny. Łączymy zaraz se piona. Jasne. Aktywny skoczek. Zawsze na plus. I zawsze polowanie na gońca, bo w końcówkach gońce są lepsze. W końcówkach gońce są lepsze. A, taki ruch komputerowy. Zawsze tak Stockfish gra. Z jakiegoś powodu. Wymiana, no dobra, nie wiem. Czy cofamy. Dobra, jeszcze się przyda ten skoczek. Nie będziemy tacy, wiesz. Hop. Okej. Robimy tak. Na moich zasadach zagramy. A jak? I ten jest mega aktywny. Aha, tutaj uważaj na te pole. Chciał jakoś zagrać. Ultra. Tu jest też dla niego niebezpieczne pole. No właśnie, właśnie. Aha. Furtkę, nie wiem, jakoś wygonić tego gońca byśmy musieli. Byśmy musieli tak to jakoś, kurwa, ogarnąć. A nie, bo już wieża przyszła, dobra. Się kurwa nagada zawsze Damianek. Gówno z tego jest. Pionem popchniemy dalej.
Grabie przestrzeń tych tamtych pionków, no. Tam mniej więcej tak się gra. I tu mi chcesz mata, wiesz co kurwa, majster, kurwo. Wiesz co majster, ci powiem. Że się skoczkiem w ogóle cofnąć. Ja, tak zrobimy. Wiesz co majster, kurwa. Bez jaj, bez jaj. Mnie tak zaskakiwać, proszę cię. Nie te rangi. Panie Arabie. Co wymiana zaś kurwa chcesz, kurwa, ty byś tylko wy chciał wymieniać, panie. Oj, do spodu wymiany, nie no. Bawmy się troszeczkę. No kurwa, bez jaj, nie? On się mnie boi. No to i słusznie. Koncepcja jest dość słuszna. Bania się mnie. Yy. Dobra, tu. Nie no, wymiana chyba jednak pójdzie, kurwa, no bez jaj. Chyba na koniec wymiana idzie. No on tak gra, że ja pierdolę, nie? No nie idzie normalnie grać z nim, nie? No i co ja mam tu kurwa teraz tworzyć? No muszę tak, no. Szło, szło, no szło, no. Dobra. Idziemy królem. Podejdziemy sobie. Okej, no. No cóż, tak chcę grać. Jego prawo święte. Dobra. Odbierzemy mu tego piona jeszcze. Spokojnie. Damy radę. dwa dwanaście na zegarze. Jedziemy. Jedziemy z tym typem. Śmiesznym. Dawaj go, kurwa. Obskoczymy. Dobra. Dawaj. Wieża. Aktywna wieża. Teraz wiedzie. Dobra, szachujemy. Szachulec.
A odbijamy piona przede wszystkim. To jest najważniejsze zadanie na dzisiaj. Odbijamy piona. No i dobra, tu mamy króla bliżej. Dobra. Z której strony? Dobra, tu. Tu zaraz atakujemy. Ustawimy się tak, kurwa, symetrycznie, kurwa. Symetrycznie się ustawimy, stary. Spróbujemy z tej strony zaatakować. Jak zapcha, idziemy po niego. Tego leszcza. Dobra. Co, remis? Majsterek. Czy coś wykombinujesz jeszcze? No remis chyba, tak wygląda na remis, aczkolwiek French Defense, no to tak to się kończy zwykle. No i co? Może my ruszymy jakoś, kurwa, pierwsi. Nie, tu musimy pilnować. Tu. Bo tu zbijemy. Bicie, bicie. Nie, tu. Dobra. Podejmujemy się tej rękawicy. I co? Majsterek. Heh. Naprzeciwko króla jesteśmy. Nie no nie, chyba się tu nic nie wydarzy takiego. Generalnie. To jest symetryczny remis. Spróbujemy, no dobra. Dawaj go. Jesteśmy bliżej. My to wygramy, stary. Popełnił takiego, taką gafę, stary, popełnił, że... Majster. Wiesz co, majster? Powiem ci tak. Dobra próba na pewno wygrania tego spotkania, ale ci chyba nie wyjdzie, wiesz? <laughs> No zrobiłeś gafę, no zrobiłeś tą gafę, w końcu był symetryczny remis, nie? Wymieniał wszystko jak leci, nie?
Bez Stockfisha, stary. Znaczy się, ja nigdy nie gram ze Stockfishem, nie? No ale jedno przeoczenie. Nie, to byłby błąd. Wymiana. Stockfish się nie zna. Bezbłędnie zagrałem. Kurwa, ja pierdolę. Ja pierdolę, kurwa. Czekaj, gdzie jest ta ocena poprzednia? No ile? Puh, kurwa. Ja pierdolę, kurwa. I te przeoczenie nie jest przeoczenie w ogóle, nie? Ja pierdolę. Co ja odjebał teraz? Widzicie, hejterzy, kolejny dowód na moją wielkość.